Witam serdecznie na kanale Czaja. Dziś zabieram się za demontowanie modułów gazowych z kociołków, które niedawno rozbierałem. Na pewno będzie tu trochę aluminium i na pewno będzie trochę miedzi z elektrozaworów. Także spójrzmy, ile tego jest. Z ośmiu kociołków sześć kilogramów dwieście siedemdziesiąt cztery gramy. Zapraszam na film i zobaczymy na końcu, ile uda się z tego uzyskać.
Teraz czas na taką małą wstaweczkę konkursową z okazji sześciu tysięcy dwustu subskrybentów, jacy są już na moim kanale. Dziękuję Wam serdecznie za to. Bez Was pewnie nie miałbym motywacji, żeby działać cały czas w tym temacie. I przygotowałem Wam taką oto nagrodę. Przystawka do wiertarki. Wygląda to tak. W zestawie takie imadełko. Oczywiście komplet śrub e, i wszystkich uchwytów. E, sprzęt jest oczywiście nowy, nieużywany. E, I tak, aby wziąć udział w tym konkursie, e, proszę napisać w komentarzu kalafior. Także losowanie zrobię w niedzielę. Podejrzewam, że około godziny osiemnastej. Zapraszam do komentowania. Komuś z Was przypadnie ten sprzęt. A teraz wracamy do demontażu.
Ostatni kawałek aluminium i lecimy do podsumowania. No i fajnie, miejsce na półce się zwolniło, a i też udało się coś z tego wydłubać. Przy tym niesamowity relaks. Ten, kto lubi, ten wie, o czym mówię. Podsumowanie zacznę jak zawsze od stali. Wrzucę miseczkę taką samą, w jakiej jest stal. Staruję.
Stali nazbierało się dwa kilogramy trzysta sześć gramów po złotóweczce, czyli dwa trzydzieści jeden. Była też odrobina kwasówki, ale ilość pomijalna. Aluminium odlew dwa kilogramy pięćset trzydzieści dwa gramy, ale było też troszkę blaszek takich aluminiowych, dorzucę to wszystko razem. O, tu jeszcze jakiś kawałek plasticzku się zachował. O. Dobra, policzę to jako aluminium odlew. dwa kilogramy pięćset sześć, pięćset dziewięćdziesiąt osiem gramów po sześć dwadzieścia, czyli szesnaście złotych dziesięć groszy. Pojawiła się też odrobina żółtego mosiądzu. No i kawałeczek białego dorzucę razem. sto osiemnaście gramów po dwadzieścia dwa dwadzieścia. dwa złote sześćdziesiąt dwa grosze. No i najcenniejsze z elektrozaworków. Niestety czterech brakowało w tych częściach, które demontowałem, bo już pewnie wcześniej się do tego dopadłem, ale nie szkodzi. siedemset pięćdziesiąt sześć gramów, w tej chwili po trzydzieści złotych i czterdzieści groszy. dwadzieścia dwa złote dziewięćdziesiąt osiem groszy. Dla mnie zabawa przednia. Mam nadzieję, że Wam też się odcinek podobał i miło spędziliście czas. Serdecznie Was pozdrawiam i zapraszam na kolejne. Trzymajcie się, cześć!